Pani zostanie ambasadorką Discovery Life. Jakie to jest uczucie, no i co tam fajnego, ciekawego będzie?
Cieszę się ogromnie, że wreszcie udało się doprowadzić do tego, że kanał Discovery Life, który znany był widzom wcześniej, będzie miał teraz ofertę, która dedykowana będzie sprawom zdrowia i zdrowego stylu życia. Dzisiaj, dwudziestego drugiego sierpnia, dołączamy do palety programów, które wcześniej były pokazywane i które pochodziły z zagranicy, programy polskie, w tym przede wszystkim oczywiście koronny program o zdrowiu w T V N-ie, program Ewy Drzyzgi, która również jest ambasadorką Discovery Life, program trzydzieści sześć i sześć, ale także będzie bardzo dużo nowych programów. Zresztą w bibliotece programów, e, T V N-u jest mnóstwo programów o zdrowiu, o chirurgii plastycznej, o zdrowym stylu życia, o, e, o tym, co jeść, jak jeść zdrowo. Wszystkie te programy znajdą się w Discovery Life, ale również znajdą się nowe programy. I między, mm, między innymi także właśnie filmy dokumentalne, które miałam okazję przez ostatni czas przygotowywać, które, mm, mówią o, dotykają takich najtrudniejszych spraw, y, no, naszego, z, z naszej cywilizacji dwudziestego pierwszego wieku. Y, jednym z nich jest między innymi program dotyczący otyłości wśród dzieci, która staje się w tej chwili epidemią i tak jest już klasyfikowana, bo polskie dzieci, jak się okazuje, tyją najszybciej w Europie. Drugi program dotyczy uzależnienia od gier komputerowych i, e, u dzieci i młodzieży, bo to jest też ogromny problem. I nie zawsze ci, którzy odnoszą wielkie sukcesy w sporcie, jakim jest e-sport, e, bo to jest wąska grupa, mogą powiedzieć, że mądrze zarządzają swoim czasem, korzystając z, z tej przyjemności, jaka płynie z gier komputerowych, bo jeżeli siedzą przed komputerem po kilkanaście godzin i zapominają o Bożym świecie, to jest już światło, które zapala się nie tylko dla nich, ale przede wszystkim dla rodziców. Trzeci temat to temat dotyczący raka piersi, ale w taki inny sposób pokazany, ponieważ śledzimy historię kobiet, które po mastektomii zdecydowały się na rekonstrukcję piersi, bo jak się okazuje, o czym nie wszyscy wiedzą, rekonstrukcja piersi jest częścią leczenia raka piersi i nie żadną fanaberią, nie mam cycka, będę miała cycek, tylko jest przede wszystkim częścią planu leczenia, ale także może być refundowana, o czym nie wszyscy wiedzą. Dlatego odwiedzamy kobiety, które nam pokazują, jak to wygląda, jak można, e, doprowadzić do takiej sytuacji, w której można, e, otrzymać refundację za, mm, e, w leczeniu, w, w rekonstrukcji piersi. I ostatni temat, który mówi o tym, dlaczego żyjemy cały czas w telefonie. Dlaczego nie możemy opuścić cały czas tego, co jest, e, elementem naszego życia nieodłącznym. Już nie wyobrażamy sobie życia bez smartfonu, bez telefonu. A więc czy żyjąc z tym telefonem jesteśmy w stanie się zakochać? Czy jesteśmy w stanie poznać kogoś drugiego? A może możemy go poznać przez aplikację internetową? O miłości przez internet. O tym będzie ostatni dokument, na który zapraszam.